Roll, roll, fight the power.
Witam w kolejnym moim projekcie. Mam nadzieję, że tym razem cokolwiek wideo mi się uda, a nie jak poprzednim razem wszystko wywalę w przeciągu pięciu minut. Yy, dlatego pretekstem jest to, że mój najnowszy nabytek nie jest Gunplą, dlatego nie jestem w stanie usprawiedliwić kiepskich zdjęć tym, że to jest tylko raport z budowy i mam do czynienia tylko z poglądowymi zdjęciami. A chciałbym wam dzisiaj pokazać Assault Kingdom N Z sześćset sześćdziesiąt sześć Kshatriya, a nie Kshatriya, jak niektórzy Anglicy lubią to nazywać. Jak widzimy, pudełko jest dosyć proste. Co ciekawe, na nigdzie nie zobaczymy zdjęcia tyłu figurki. Jest ku temu powód. Sam jeszcze tego nie otworzyłem, ale mniej więcej orientuję się, jak ona wygląda dzięki zdjęciom promocyjnym i tymi, które możemy znaleźć na Gundam Guyu. A zatem otwieramy i zobaczymy, co jest w środku. Żeby nie, żeby nie zniszczyć za bardzo pudełka. O! Otwieramy i... No cóż. Mamy tutaj elementy funele na żyłkach, to czego mi brakowało w high grade'zie. Samą podstawkę, dodatkowe funele. Mamy tu też e, mocowania na skrzydła, samą figurkę, skrzydła i ręce. O, przynajmniej mi się przyda mój, moje szczypce. A tak się prezentuje po złożeniu. Jak widzimy, jest to dosyć wierne odwzorowanie Kshatrii z anime. Wszystko jest tutaj w zasadzie na swoim miejscu. Nawet skrzydła w środku mają wszystko na swoim miejscu. Dodatkowe ramię, funele i silniki. Niestety dodatkowe ramię jest nieruchome. Mamy dwa dodatkowe manipulatory, które mają swoją pozycję w podstawce. Bardzo fajne, bo zazwyczaj te rzeczy lubią się gubić. Dodatkowo mamy jeszcze dwa chwyty na skrzydła, które pozwalają na umieszczenie Kshatrii w takiej pozycji. Do, no i oczywiście to, co już wspomniałem, funele na żyłkach, czy na takich plastikowych rurkach. Jest to bardzo, bardzo dobry pomysł i niezwykle tego mi brakowało w wersji high grade tego modelu. Co ciekawe, funele reprezentowane właśnie na tych wysięgnikach są większe od tych na figurce. Oczywiście są też innego koloru, ale to jest inna sprawa.
I chyba są takiej samej wielkości jak te na high grade, ale to potem się przekonamy. Dodatkowo jeszcze jest tutaj taki, w, z tyłu się wkłada i do tego e, wmocuje się właśnie te funele. No i na sam koniec taki mały dodatek, dwa beam sabery z przejrzystego plastiku. Choć dziwię się, że dlaczego one nie są żółte, ale, yy, przepraszam, zielone. Może z powodu cięcia kosztów, bo jest to tani model, tania, tania figurka. Kosztowała mnie około tysiąc sześćset jenów. I to, o czym wspominałem, że na zdjęciach promocyjnych tego modelu nigdzie nie widzimy tyłu. I powód jest prozaiczny, ponieważ mało tu się postarali, jeśli chodzi o malowanie. Te elementy tutaj w wersji high grade, no i w anime są białe. Tutaj te dysze, o, te dysze są żółte. Tutaj mamy jeszcze dodatkowy biały kolor, no ale muszę przyznać, jak na takie maleństwo, osobiście spodziewałem się, że model będzie minimalnie większy. No ale nie mogę narzekać, no szczerze powiedziawszy, w niektórych moment, elementach jest to ciekawszy wybór niż B B Kshatriya, który ma większe problemy z doborem kolorów, a myślałem, że akurat w modelach y, będę mieć no, bardziej dostosowane kolory do tych z anime, a nie tego typu, że po prostu chcą oszczędzić na farbie. Innym elementem takim no, dosyć dla mnie średnim jest plastik, z którego jest wykonany model. Jest on, on taki trochę, jakby nazwać, gumowy, szczególnie tutaj jak widzimy antenka jest dosyć elastyczna. Wstawy są kulkowe, pozwalają na dosyć kulkowe albo inne, nie wiem, nie za bardzo znam się na technikaliach tego wszystkiego, ale pozwalają na dosyć swobodny ruch, ręce, ręce są bardzo ruchome, skrzydła, przede wszystkim wszystko jest sztywne, w przeciwieństwie do high grade'a, który ma małe problemy, jeśli chodzi o stateczność i niekiedy ciężar nie pozwala, żeby model stał, w porzo- stał porządnie. No jak widzimy, ta ksiatka też ma tego typu problemy, no ale w przeciwieństwie do wersji high grade, ta Kshatriya została wyposażona w podstawkę, a jak prezentuje się na podstawce, no to za chwilę się przekonamy.